W ostatnich filmach malowaliśmy na różowo. Jak nie widzieliście, to zalinkuję u góry. A tym razem namalujemy razem przebiśniegi. Dość trudna sprawa, bo będziemy malować białe kwiaty. Witaj na kanale Srebrna Igła. Ja to straszę od samego początku, że trudna sprawa, ale może wcale nie tak trudna sprawa. Będziemy korzystać z przyborów, które znajdują się w zestawie startowym do akwareli, który znajdziecie na stronie paletro kropka p l. W tym zestawie jest wszystko, co potrzebujecie do malowania akwarelą. A dzisiaj wykorzystamy oczywiście przeuroczą paletkę ceramiczną, fluid maskujący, pędzle, papier, oczywiście kubek żabol musi być i akwarele. W środku znajduje się próbnik kolorów, który robiliśmy w pierwszym filmie. To też Wam zalinkuję u góry, zachęcam do zajrzenia. A teraz zabieramy się do malowania. Mam tutaj jeszcze taki malutki kawałeczek papieru, który został mi właśnie z malowania tego próbnika. No i czemu by go nie wykorzystać na te przeurocze przebiśniegi? Przebiśniegi są malutkie, więc taka mała karteczka. Czasem mały format jest lepszy od dużego, ponieważ nie onieśmiela tak bardzo i jesteśmy mniej zestresowani, że zrobimy jakiś błąd, bo przecież format jest mniejszy. Kartkę przyklejam sobie do deski, którą też znajdziecie w zestawie i używam do przyklejenia taśmy, którą też znajdziecie w zestawie. No, w tym zestawie startowym jest wszystko, więc um, warto naprawdę zajrzeć. Link macie na dole w opisie. Jeżeli będziecie zainteresowani kupnem takiego zestawu, to nie zapomnijcie skorzystać z kodu rabatowego, który jest też na dole. Malowanie tych przebiśniegów zaczniemy od narysowania sobie ich ołówkiem, bo tak po prostu będzie łatwiej. Ołówek też znajduje się w zestawie, no tam jest wszystko. I szkicujemy sobie przebiśniegi. Po pierwsze, warto byłoby posiłkować się jakimiś zdjęciami przebiśniegów, żeby zobaczyć, jakie one mają kształty. Zawsze jednak zdjęcie bądź też natura daje więcej niż patrzenie, naśladowanie kresek, które ktoś stawia. Ale tak w uproszczonym schemacie przebiśniegi mają trzy płatki. Zazwyczaj są w kształcie takich łezki, takiego owalu zakończonego na ostro. W matematyce w pewnych przestrzeniach nazywa się to dwukąt.
Także malujemy takie płatki, które nakładają się na siebie. Ten środkowy jest z przodu, więc go widzimy całym. Te dwa boczne chowają się pod spód. Przebiśniegi mają główki schylone do dołu, więc ta szyjka jest wygięta. No i zazwyczaj taki listek jeszcze wystaje tutaj do góry, a, a kwiatek pochyla się do dołu. Rysujemy jeden przebiśnieg z główką w jedną stronę, drugi przebiśnieg z główką w drugą stronę, ale ten drugi przebiśnieg widzimy troszeczkę inaczej. Widzimy tutaj jego środek, jego słupek, który jest w środku, więc żeby to zobaczyć, rysuję dwa płatki rozchylone, a ten trzeci, który w poprzednim przebiśniegu był z przodu, teraz on jest z tyłu, dlatego widzimy ten słupek, który jest w środku. No, jeszcze dorysuję tutaj taki trzeci malutki, nierozwinięty przebiśnieg. I wszystkie oczywiście mają łodyżki, główki w dół. W razie gdyby wyszedł jakiś błąd, bądź na sam koniec, żeby wymazać nadmiar ołówka, używam tutaj gumki chlebowej, która też jest załączona do zestawu. Jest to gumka chlebowa z Koh-i-Nora. Ona jest inna niż Faber-Castell. To nie jest taka plastelina, którą można zgniatać. Ona jest też miękka, ale jest odrobinę twardsza, ale bardzo dobrze wymazuje ołówek i nie drze kartki. To jest najważniejsze w gumce chlebowej. Jak już mamy troszeczkę osłabiony ten ołówek, możemy przejść do nakładania płynu maskującego. Do tego użyjemy pędzelka z końcówką gumową. Obie te rzeczy też znajdują się w zestawie, ale chyba już tego nawet nie muszę mówić, bo wiecie, że korzystamy z zestawu startowego z Paletro kropka p l. Fluid nakładam na płatki, czyli w zasadzie w te miejsca, które narysowałam ołówkiem. Zasłaniam kwiatek, zasłaniam łodyżkę i jeszcze pociągnę tak kilka takich kresek, które będą miały przypominać listki. Płyn zostawiam do wyschnięcia i wysychanie może troszeczkę potrwać, także projekt z pozoru jest szybciutki, ale czas oczekiwania pomiędzy wyschnięciem pewnych warstw, pewnych etapów tego malowania, no niestety troszeczkę wydłuża ten czas. Ten fluid, jak go nakładamy, jest taki biały, jak wyschnie, zaczyna nabierać takiego żółtawego od-, odcienia, jest taki kremowy. Warto jest też dotknąć, żeby sprawdzić, czy faktycznie wszystko jest wyschnięte.
Jeżeli będzie już wyschnięte, przechodzimy do malowania. Zwilżam całą kartkę. Używam do tego grubego pędzla z włosiem kozim od Kozłowskiego. Tak, niezmiennie mnie to bawi. Zwilżam całą kartkę, staram się, żeby woda nie stała kałużą na tej kartce, ale też żeby kartka była wilgotna, żeby nie wysychała mi od razu. Użyjemy teraz koloru Green Deep. To jest mój ulubiony zielony kolor z tego zestawu, a w ogóle generalnie jest to mój ulubiony odcień zielonego, jak już przechodzi do zielonego. Ale tutaj się idealnie nada. Troszeczkę rozcieńczam tą farbę i teraz jest taka sztuczka. Przechylimy troszeczkę deskę. I tutaj bardzo dobrze, że jest deska, a nie jest obrazek przyklejony do, bezpośrednio do stołu, bo na stole już byśmy tego nie zrobili, a deskę możemy przechylić. Przechylamy deskę tak, żeby nam ta farba spłynęła razem z tą wodą, dlatego mamy zwilżoną powierzchnię, ponieważ chcemy, żeby ta farba nam płynęła po tej kartce. Nakładam, no niestety wyszłam poza, poza ramy filmowania. Chyba byłam zbyt przejęta tym, co robię. Nakładam tą farbę w prawym dolnym rogu i przechylam tak tą deskę, żeby całość spływała mi w lewy górny róg. Jeżeli zobaczę, że za dużo farby przepłynęło mi w tamtą stronę, a chcę, żeby taki naturalny gradient wyszedł, ale nieregularny, bo jeżeli zacznę robić to pędzlem, będzie regularny gradient, a chcę, żeby to troszeczkę nieregularnie wyszło, dlatego robię takie spływanie. Jeżeli zobaczę, że troszeczkę za dużo farby mi tam uciekło, mogę tą deskę przechylić w drugą stronę. No, podkreślam jeszcze raz, atut deski jest niezastąpiony w tym momencie. Jak już mi ta farba tam przepływa, tutaj będę dodawać jeszcze troszeczkę tego Green Deep w tym rogu, ewentualnie w niektórych miejscach, gdzie chcę przyciemnić całość, gdzieś pomiędzy łodyżkami, gdzieś pomiędzy listkami. I jak już będę na tyle zadowolona z tego, jak nałożę ten kolor, zostawię do wyschnięcia. W trakcie wysychania też będę tam się przyglądała, czy gdzieś mi ten kolor za mocno się nie rozpływa, ewentualnie można by do, dodać opcjonalnie troszeczkę ciemniejszego koloru, ale to trzeba obserwować w trakcie, jak wysycha. Nie trzeba siedzieć przy tej kartce, tylko zaglądać raz na jakiś czas po prostu. Kiedy już ta kartka wyschnie, można zdjąć fluid maskujący, ale uwaga!
Musimy być naprawdę pewni, że kartka wyschła. Jeżeli wydaje nam się, że jest suche, a zaczniemy zdejmować fluid maskujący i ten fluid będzie zdzierał papier, to oznacza, że papier nie jest jeszcze suchy. Papier musi być naprawdę całkowicie wyschnięty, żeby fluid nie zdzierał nam papieru. Bardzo ważna uwaga, musicie o tym pamiętać. Ja zostawiłam ten projekt na... Malowałam wieczorem i dopiero następnego dnia ściągałam fluid. Nie zawsze trzeba tyle czekać, akurat u mnie tak to wyglądało. I także jak kartka będzie naprawdę dobrze wyschnięta, to fluid będzie można zdjąć bez żadnego problemu. Jeżeli fluid drze Wam kartkę, to albo fluid z kartką nie jest kompatybilny, albo po prostu kartka była jeszcze zbyt mokra. Dobrze, zdjęliśmy bardzo satysfakcjonująco fluid z kartki. I teraz ym, możemy zostawić w ten sposób. Możemy wziąć teraz cienkopis i tylko cienkopisem sobie zaznaczyć te przebiśniegi, ale możemy dalej bawić się akwarelą i to właśnie akwarelą podkreślić te kwiatki. Używam tutaj mikstury Green Deep razem z Hansa Yellow. Bardzo mocno tą Hansą rozjaśniam ten Green Deep. W ten sposób dostaję taki wiosenny, niemalże limonkowy, zielony. Używam tutaj do malowania pędzelka w rozmiarze dwa. Przechodzę do zaznaczania szczegółów. Niby jest to biały kwiatek, ale nawet białe kwiatki mają różne cienie na sobie. Mogą mieć też różne odcienie na sobie. Przebiśniegi można podkreślić kolorem zielonym, dlatego że bardzo dużo zieleni takiej soczystej, takiej wiosennej, jasnej jest, wtedy się pojawia, jak one zaczynają też wychodzić. Dlatego ja też tutaj stosuję tą miksturę bardzo rozjaśnionej, rozjaśnionej tej zieleni. Podkreślam, jak układają się płatki po krawędziach. Same końcówki płatków też lekko maluję tym, tą zielenią. Łodyżki i miejsce złączenia łodyżki z płatkami też maluję na zielono. Również te listki, które były pokryte płynem maskującym. To wszystko robię tą rozjaśnioną zielenią. A żeby dodać więcej kontrastu, użyję jeszcze Emerald Green i w niektórych miejscach podkreślę i łodyżkę, i listki, płatki troszeczkę tym ciemniejszym zielonym. W ten sposób uzyskam większy kontrast i wydobędę troszeczkę bardziej te kwiatki z tła.
Na sam koniec domaluję jeszcze naokoło kilka listków, żeby one zlewały się z tłem, a jednocześnie żeby dopełniały całości. I w zasadzie mamy zakończony cały obrazek. Możemy w tym momencie satysfakcjonująco zdjąć taśmę i cieszyć się zakończonym pięknym malunkiem przebiśniegów. Więc jednak malowanie białych kwiatków może nie jest aż tak bardzo stresujące albo trudne. Na pewno trzeba troszeczkę pokombinować, żeby jakoś tą biel z obrazka wydobyć. Jeżeli spodobał Wam się tutorial, jeżeli chcielibyście namalować coś takiego, a nie macie jeszcze czym, no to oczywiście koniecznie zajrzyjcie na paletro kropka p l i skorzystajcie z kodu, który jest na dole w opisie. No i jeżeli chcielibyście więcej takich tutoriali, no to zostawcie łapkę w górę i koniecznie subskrybujcie ten kanał, klikając również dzwoneczek, żebyście mogli być powiadomieni na bieżąco, kiedy pojawi się nowy film. I widzimy się już wkrótce w kolejnym filmie. Także do zobaczenia. Pa!